Wypierdalać. A, nie rób tego. To ma być egzekucja. Nie chcę cię zabijać w samoobronie.
No почему?
Dlaczego? Powiem ci dlaczego, bo nie podobają mi się newsy w telewizji. I wiesz, myślę, że to jest twoja wina.
Моя смерть ничего не изменит. Ты думаешь, что ты такой хороший в этой ситуации? Но это потому, что есть я, такой плохой. Ты без меня ничто. Это я. Это как принцип. Рай, ад. Бог, сатана, добро, зло. Так было и так будет всегда. Мы или они.
A jeśli Boga nie ma, to co z ciebie za szatan?
Dobry, masz zapałki?
Ty głupi kurwa jesteś, czy co? Mam cię zabić, żebyś zrozumiał? Rzuć tę łopatę. Tylko nie we mnie. Gdzie jest hamulec?
Tu. To albo to.
Wysiadaj pan. No już.
Jeszcze raz cię tu zobaczę, dostaniesz pracę w operetce.
Chce ktoś małego draga? Dzisiaj za darmo. No jak? Po tym łatwiej przeliczyć dziewczynę, lepiej się tańczy, nauczyciel przestaje być groźny.
Ja chcę.
Walnij raz a dobrze, będzie szybciej.
Boję się.
Boisz się iść do dziewczyny. Nie masz dziewczyny, idź do księdza.
Co pan robi?
Bo po tym będziesz się bał jeszcze bardziej.
Niech ktoś zadzwoni po pogotowie.
To aspiryna z witaminą C. Mam tego pełne kieszenie, odkąd mnie zaszyli.
Gdzie stoisz, baranie? Pol! To nasz! Na ziemię, kurwa, bo cię zajebie. Twarzą do gleby, ręce na kark. Co to jest? O Jezu, o Jezu, Jezu, co teraz robimy? Zakopiemy ich. Szalałeś, Wolf?
A co? Chciałeś ich podwieźć do autobusu?
Nie pozwolę ich pozabijać. Co z wami jest? Kurwa! Uprzytomnijcie!
A kto mówi o zabijaniu? Zakopiemy ich żywcem.
Nie!
Franz, proszę cię, wstań!
Rozejść się! No już, kurwa, to jest! Krwi nie widzieliście, do tyłu! Do tyłu! No do tyłu mówię! Franz, odłóż broń.
Nie!
Kurwa, rzuć broń, no.
Nie!
Rzuć broń, Franz!
Nie! Nie!
Rzuć! No gdzie, kurwa? Stój, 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 mówię ci, no. Stój, kurwa, twoja mać, dawaj to! Stój, bo cię zajebie!
Komisarzu, na trzy, cztery!
Spierdalać! Wszyscy już! Wszyscy na sam dół! Cofnąć się na dół! Ja cię nie puszczę, słyszysz? Błagam cię, Franz! Ostrzelę! Franz, przecież ja nie mogę cię puścić, rozumiesz? Jeszcze jeden krok! Ani kroku, bo cię zastrzelę jak psa, Franz. Ja nigdy do nikogo nie strzelam.
Dalej się nie ruszę. Będziesz musiał mnie zabić. Nie.
Zabij go.
Odłożyć broń. No już, kurwa! Wypierdalać! No już, kurwa!
Nie żyjesz.
Błagam cię, nie strzelaj.
Nie żyjesz i ja zadecyduję, kiedy to się stanie.
Nie dzisiaj, dobrze?
Jeśli choćby pomyślisz, żeby skrzywdzić dziewczynkę, znajdę cię i zabiję. Nie ma takiej siły, która by mnie powstrzymała, rozumiesz?
Tak.
Nie. Nie rozumiesz. Jeśli mała przewróci się na ulicy i złamie nogę, nie żyjesz. Jeśli dostanie zapalenia płuc, to cię za to zabiję. Możecie strzelać do wszystkich w tym kraju, ale ona jest święta.
Dobrze.
Niedobrze. Zabiję też twoją żonę, twoją siostrę i jej dzieci, a potem poderżnę gardło twojej matce. Mieszka w Płocku, no nie?
Przecież mamusia nic wam nie zrobiła.
Kierowca jest w bagażniku.
Panie Maurer, co pan zrobił w sprawie kapitana Nowakowskiego, usiłującego w osiemdziesiątym roku założyć wolne związki zawodowe w resorcie?
Odstrzeliłem mu łeb z Mausera siedem przecinek osiem milimetra.
Panie Głaza. Odrąbali mi kciuk, kacapy jebany, odrąbali mi... Odrąbali mi kciuk, kacapy jebany, odrąbali mi prawy kciuk, Boże. Co ja zrobię bez kciuka?
Będziesz się trzepał lewą ręką.
Nie pozwoliłem im. Franz, na co miałem czekać? Robiłem to samo co ty. Na, na sądy miałem czekać? Skoczyłem do gardła skurwysynom.
Pierdolisz.
Nie, przysięgam ci. Mówię prawdę, Franz.
Pierdolisz moją kobietę.
Dlaczego?
W imię zasad, skurwysynu.